Witam Cię w kolejnym vlogmasie. Tym razem taka naprawdę typowo e, świąteczna tematyka, a mianowicie wykonamy dzisiaj świąteczny lettering. Świąteczny lettering, który możesz na przykład wykorzystać e, podczas pisania życzeń świątecznych lub robienia em, własnej kartki świątecznej. Może chcesz zaskoczyć jakąś bliską osobę własnoręcznie przygotowanym, przygotowaną kartką, nie chcesz jej kupować i chcesz zrobić coś takiego dosyć oryginalnego, coś w takim stylu. I dzisiaj pokażę Ci, jak możesz to zrobić, mimo że nie potrafisz jeszcze tak do końca idealnie, ładnie pisać. Niedawno ukazał się mój autorski przewodnik do, do ćwiczeń właśnie, właśnie letteringu, do letteringu świątecznego. W nim się pojawiła, pojawiło kilkadziesiąt takich inspiracji do napisów świątecznych, noworocznych, adwentowych, różne przykłady. Pojawiły się również tutaj różne grafiki, takie, które możesz wykorzystać podczas tworzenia właśnie życzeń, bądź też jakichś ładnych napisów świątecznych, albo żeby udekorować na przykład prezenty. I z tego możesz tutaj skorzystać. Na samym końcu jest też również alfabet. Alfabet, możesz go poćwiczyć. Jeszcze inny alfabet. Możesz go poćwiczyć, ale zdaję sobie sprawę, do świąt pozostało tylko dwa tygodnie, więc może nie do końca uda Ci się to wszystko przerobić i nie od razu będziesz mistrzem letteringu i będziesz tworzyć takie piękne napisy i chcesz skorzystać z gotowego rozwiązania. No to gotowe rozwiązanie jest takie, że po prostu starasz się kres, kreska w kreskę wszystko tutaj odpisać, tak jak, tak jak tutaj jest zrobione, ale może nie zawsze Ci to wyjdzie tak idealnie, jakbyś, jakbyś to chciała. Dlatego pokażę Ci taki fajny sposób, nie wiem, czy go znasz, ale ja Ci po prostu go pokażę, jak można e, skopiować pracę, tak? No bo masz ten przewodnik i po prostu e, któryś napis Ci się, po, e, Ci się bardzo podoba, który byśmy mogli tutaj zrobić. Mm. Mm. Nie mam kogo zapytać, więc sama muszę wybrać. E, nikt mi nie odpowie na moje pytanie. Ja się tak zastanawiam, który napis możemy zrobić. A niech będzie ten ho, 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 ho. Tak, tutaj odkładam. Odkładam mój przewodnik, później go sobie ładnie złożę.
I teraz tak, żeby, mm, żeby skopiować, masz, masz po prostu jakiś, jakiś wzór, to mogą być jakieś inne moje prace, które na przykład dostałaś um, w newsletterze ode mnie. Jakiś napis się bardzo, ale to bardzo podoba i chciałabyś po prostu go tak samo napisać, ale nie masz jeszcze wprawy w ręce, nie umiesz posługiwać się brushpenem, bo to jest wszystko um, napisane techniką brush letteringu. I tu już trzeba mieć dosyć sprawną rękę. Tutaj na przykład w tym Christmas to jest dosyć proste, tutaj naprawdę nie trzeba, nie trzeba żadnej um, techniki ani umiejętności, ale na przykład już żeby coś takiego zrobić, no to naprawdę trzeba mieć wprawę z brushpenem, tutaj tak samo i tutaj tak samo. Dobrze, to ja Ci pokażę, jak to zrobić. Do tego potrzebujesz um, ołówek. Ołówek najlepiej taki H B, on wtedy tak fajnie się rozmazuje i jakiś, pi-, jakiś pisak, czarny pisak, ale w, albo w zależności jakim kolorem chcesz wykonać swój lettering. W tym przypadku um, mam czarny, czarny pisak z taką końcówką. Dobrze, czyli chcemy skopiować tutaj ten, ten napis, tak? Ten ho, ho, ho. I teraz co robimy? Przekręcamy kartkę w drugą stronę i tutaj, gdzie ten napis się znajduje, zarysowujemy go ołówkiem. Właśnie najlepiej takim H B. On jest taki miękki, żeby nie był twardy. Zarysowujemy wszystko, wszystko, wszystko mocno, mocno, mocno. Czyli taką zrobimy kalkę i zaraz to skopiujemy. Tak, bo ty może próbujesz i starasz się i jeszcze ta twoja ręka nie jest taka, nie jest taka pewna i te linie nie są do końca idealne. I nie masz czasu, żeby, żeby się jeszcze <laughs> nauczyć, a chcesz te kartki w końcu skończyć i je wysłać. Dlatego tutaj. Tak, jest zarysowane, zamalowane. Wydaje mi się, że, że wszystko się udało. Dobrze, jest. Wydaje mi się, że wyszło. I teraz tak, odwracamy. Tak, patrzę tu raz tak pod, pod światło. Widać, widzę, że, że wyszło. Dobrze. I teraz biorę czarny pisak i zaczynam. Może to teraz przybliżę. Przybliżę to troszeczkę, żeby mi kamera nie, nie przeszkadzała przed oczami. I teraz poprawiam to wszystko tutaj. Poprawiam pisakiem. Rób to precyzyjnie. Ja teraz tylko to tak demonstracyjnie pokazuję, więc się troszeczkę śpieszę, bo nikt chyba nie będzie chciał oglądać, jak ja tutaj przez dziesięć minut kreski poprawiam. Ale po prostu poprawiasz po tym piśmie, które chcesz skopiować.
Tak, i tutaj. Tutaj może lepszy by był cienkopis, bo to jest troszeczkę, to jest cienkopisem napisane, a nie pisakiem. Ale to nie ma tutaj znaczenia. Chodzi mi tylko, żeby pokazać tą technikę, jak to, jak to działa, bo to jest bardzo proste. I można praktycznie skopiować każdy napis, który, który Ci się podoba, a nie jesteś jeszcze w stanie go sama zrobić. A chcesz taką własną, własnoręcznie wykonaną kartkę komuś podarować, albo jakiś napis, albo grafikę, albo zaproszenie, albo, albo cokolwiek. I tutaj tak samo mogłabym z tą gwiazdką. Tak, dobrze, chyba wszystko poszło. No, trochę krzywo mi to wyszło, ale... I widzisz? I tutaj się teraz to wszystko skopiowało ładnie. Tak? W tym świetle nie do końca to widać, ale tutaj mam po prostu cały wzór mam skopiowany. Sobie tylko podłożę teraz coś twardszego, bo moje biurko ma takie tutaj um, wgłębienia i one troszeczkę przeszkadzają. Dobrze, i teraz jak mamy już to odrysowane, to już teraz wystarczy tylko po, po poprawiać to wszystko. Tak, bo mamy jakby od kalki, mamy tutaj wszystko odrysowane i teraz tylko popoprawiać to. Mam nadzieję, że w tym świetle widzisz to, ale po prostu tutaj um, w tych miejscach, gdzie ja to wszystko poodrysowywałam, to po prostu trzeba mocno przycisnąć i, i po, pozaros-, pozarysowywać to wszystko i później popoprawiać i mamy metodą kopiuj, wklej, mamy po prostu pracę skopiowaną, która nam się podo-, podoba. I to może być e, dowolna praca, którą gdzieś zobaczysz, albo nawet z gazety, jeżeli masz jakąś gazetę i tam jest jakiś ładny napis, to też możesz po prostu e, tak to zrobić. Tak? Czyli to jest taka metoda na szybko, jeżeli ktoś jeszcze nie potrafi, e, a zaczął, a, a po prostu nie widzi tych efektów, a chce coś ładnego, fajnego przygotować i się denerwuje, że nie wychodzi, więc wtedy można wybrać drogę na skróty. No dobrze, ja tu się śpieszyłam. Ty, jeżeli będziesz to wykonywać, to rób to dokładnie, powoli. Ja tu mam przed oczami kamerę, która mi po prostu wisi, nawet głowy nie mogę schylić, żeby, żeby to dokładniej zrobić. Ale na takiej zasadzie to właśnie działa. Tutaj tak samo mogłabym zrobić ten Christmas, czy ten O, O D R. Mm. Ale myślę, że zrozumiałaś, o co, o co, o co w tym wszystkim chodzi. Mm. Dobrze. Mm. Teraz się tak podniosę do góry. Podnoszę, podnoszę, podnoszę. Ok.
Dobrze, to jest właśnie taka metoda na kopiuj wklej. Ja sobie teraz włożę to do mojego przewodnika. Jeżeli jesteś zainteresowana przewodnikiem, wejdź na moją stronę internetową do sklepu i tam możesz zapoznać się właśnie z tym przewodnikiem. Już nie pamiętam, która strona to była, chyba tutaj. I tutaj znajdziesz kilkadziesiąt inspiracji właśnie takich zimowych, świątecznych, noworocznych i troszeczkę ilustracji, takich prostych ilustracji, takich doodle, które podniosę Cię do góry jeszcze, przepraszam, podniosę Cię do góry, które właśnie mogą Cię zainspirować do stworzenia jakiejś takiej niepowtarzalnej kartki, dekoracji, plakatu może noworocznego, w zależności co, co chcesz wykonać. A jeżeli jesteś subskrybentem mojego newslettera, to chciałam, um, chciałam pokazać, albo tym osobom, które nie są abonament, abonentami mojego newslettera, że w ostatnim newsletterze pojawiła się taka ładna grafika świąteczna, Magiczny Świąt Bożego Narodzenia. Tutaj jest taki ładny akwarelowy um, pejzaż i tutaj taką mgłę zrobiłam. To wykonałam w Procreate oczywiście, żeby to było takie idealne właśnie jak do druku. Mogłabym też to ręcznie zrobić, później zeskanować i, i w Photoshopie obrobić, ale w Procreate um, idzie to o wiele szybciej. Tutaj jest akwarela zeskanowana i później e, wklejona w Procreate. Właśnie taki, taki plak-, plakat świąteczny do druku, może w ramach prezentu, albo możesz, może chcesz sobie poćwiczyć właśnie taki napis, to tak samo odwracasz, zarysowujesz ołówkiem, przykładasz e, i czymś twardym, na, najlepiej z jakąś ostrą końcówką, jakimś pisakiem tak mocno dociskasz, kopiujesz i później poprawiasz innym pisakiem i masz gotowy napis. A jeżeli ten napis Ci się podoba w tej formie i chcesz go na przykład sobie wydrukować, to zachęcam, aby zapisać się na mój newsletter. Wtedy otrzymasz, um, otrzymasz hasło do, um, do zakładki Freebies, w której znajdują się właśnie um, wszystkie, wszystkie bezpłatne grafiki. Jeszcze szukam, bo w ostatnim newsletterze pojawiła się również świąteczna lista zadań. To też jest właśnie taka, taka lista zadań właśnie na święta. Tutaj też jest techniką brush letteringu, tutaj napisane ładna taka akwarelowa gałązka, mały skrzat, Mikołajek i takie bardzo dyskretne, dyskretne logo, czy dyskretna adres mojej strony mojej internetowej. I to właśnie ukazało się w ostatnim moim newsletterze. Mój newsletter ukazuje się tak dwa, trzy razy w miesiącu, jest to zazwyczaj piątek. Tak, do tej pory myślę, że wydaje mi się, że tylko raz poszedł w poniedziałek, bo coś tam, coś mi wypadło i, i pojawił się ten newsletter w poniedziałek, a zazwyczaj jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach, procentach przypadków jest w piątek.
I wtedy dostajesz różne właśnie takie inspiracje, karty do ćwiczeń. No a teraz na święta to była właśnie aż taka, taka myślę, że całkiem fajna grafika świąteczna do druku i postawienia sobie na przykład w ramce. To jest taka ramka, tylko nie mam jak pokazać, ale tak to, tak to wygląda. Dobrze, dziękuję Ci za uwagę. Mam nadzieję, że to wideo Ci się podobało. Jeżeli Ci się podobało, zostaw kciuka koniecznie. Jestem tutaj zupełną amatorką, jeżeli chodzi o YouTube'a. Testuję się, bo moja działalność skupiała się głównie na Instagramie i te Insta Stories tak przybierały coraz większego wymiaru. Ja ciągle coś tam pokazywałam, testowałam, testowałam i tak te piętnastosekundowe urywki są takie trochę denerwujące i stwierdziłam, że zacznę troszeczkę więcej na, na, na YouTubie nagrywać, pokazywać i, i wtedy nie ma tego, tego takiego limitu piętnaście sekund, piętnaście sekund albo minuta i, i po prostu próbuję tutaj swoich sił na YouTubie. I jeżeli Ci się podoba to, co robię, jeżeli Ci się moja strona internetowa podoba, jeżeli korzystasz z moich materiałów, e, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz ślad po sobie w postaci komentarza albo po prostu kciuka do góry. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia już jutro. Pa, pa!